Save me from tears, I get you someone special.
Proszę. Przepiękne.
No przecież to dla dzieci małych.
Żelki. Patrz, tu masz do spróbowania. Chcesz spróbować?
Nie, nie. A ty nie chcesz cukrzyku?
Nie. W tatu masz.
Tatu masz?
Tak. Jak tatu masz. Jak Tomasz i tatu. Tatu masz.
Ale gorąca herbata. O. Co? To jest sztuczka. Widzisz, nikt się nie kapnął.
Nie, nie, nie. Nie.
Co? Jak ty takie durnoty piszesz?
Zrobił ci się zes? Pokaż. Bo ty masz jeden ekran, drugi ekran i jak patrzysz na dwa równocześnie, to ci się zes chyba robi.
No nie, to nie da się na dwa równocześnie patrzeć. To ta...
No ty grasz i czytasz czat równocześnie.
No ale to obracam głowę. To by...
A może zeza robisz?
No a to by się właśnie zrobił teraz zes. Ty w ogóle... O co chodzi? Jedno oko to ci całkowicie spierdoliło, masz tylko białko widać.
Ale zajebiste.
Fajne, no.
Jestem w raju.
Ta, bo ty jesteś mega cukrzykiem, nie?
No jestem. Nie wstydzę się tego. Dobra, popijam grzańcem, żeby była większa bania.
Ja już chyba nie mogę.
Robi nam fotę.
Ja już nie mogę.
Co, chyba żartujesz, ale pick me girl jesteś.
Co jestem?
Pick me.
Dlaczego? Bo powiedziałem, że nie mogę?
Siadłeś gryza i mówisz, że już nie mogę.
Bo ja dbam o linię. To dawa, dawaj mnie.
Dobra.
Rozdepcz. Damy jakiemuś dziecku może balonik, się ucieszy. Kiedyś w tym McDonaldzie zamawiam sobie herbatę o trzeciej w nocy, wracam z melanżu i podbija do mnie dwóch takich typów, totalnie wy, wyżarcie koką i mówią, co kurwa, chudy frajerku, leszczu, napierdalamy się?
No i co?
A ja mówię, dawaj. I ja mu głową walę w, te, w tą gablotę kurwa z zabawkami z Happy Meala, widzisz tu?
Widzę.
Typ kurwa, to szkło mu się w oczy wbiło i se uszkodził wzrok.
A drugi, drugi mówię i drugi do mnie mówi.
Połamałeś mu szczękę?
A ja do drugiego mówię, chcesz tak samo skończyć jak twój kolega? I on się zesrał w pory i kurwa, z, ja mówię, zlizuj to.
No.
I go kurwa skopałem na ziemi, oczywiście w G T A pięć.
Wow.
Nie dotykać, a to chuj. A chciałem kupić.
Oj, ja już dotknęłam.
Ale teraz to już. Po chuj palisz? Chłopie, no bo se kurwa, nie wiem, mi się... Bo mi się nudzi, to se palę, tak? To jest i tak, my kupujemy prozdrowotne yy, jednorazówki, takie, co się witaminy spalają.
sześćdziesiąt sobie patrzę z góry, podziwiam, już na takiej bombie. I ten dwumetrowy gość się tak zamachnął, żeby przypieprzyć po prostu temu bykowi. I tak się zamachnął, że połamał mi żuchwę. Tak łokciem perfidnie.
O kurwa, płakałaś?
No, ja wtedy byłam na bombie, nie czułam tego.
Aha.
Ale następnego dnia obudziłam się i mówię, nie no, cała żuchwa mnie boli. <laughs> Mówię mamie, mamo, boli mnie żuchwa. Ona, dobra dziecko. I mówią, że ja mam żuchwę złamaną od dwóch tygodni.
Chujowo. I do, i do dzisiaj masz z tym problem?
Czajcie to? I do, i do teraz mam problem z tym.
I ty masz jakiś aparat, tak?
Tak, tak. Ja...
A pokaż.
No co, mam <laughs> otworzyć buzię do kamery?
Ale, ale masz na dolnych zębach czy na górnych?
Ale na dolnych mam. Mam taki w środku wewnętrzny.
Ale taki normalnie jak się ma na zewnątrz, czy in, inaczej on wygląda?
Inaczej wygląda.
No. <laughs> Dobra, idziemy.
Rewirt podarował sześć złotych. W kiblu na jarmarku jest giga ciepło jak coś X.
Chcieliśmy dobrze, ale zamknęła mi drzwi.
Zamknęli się w budce. <laughs>
<laughs>
Ciekawe, co tam robią.
Maciek!
No co no, zdjęcia co robią w budkomacie. <clears throat> Zaraz rozwalam Rubiemu łeb. <laughs> Ja mogę powiedzieć, że dwie dyszki. <laughs> I bym na zero wyszedł. Nie no, żartuję. Zobaczcie, jaki zrobiłem dobry uczynek. Wsparłem.
Ej, bo my chcieliśmy tutaj stanąć.
Tak? Mi nic nie jest. Stary Muran, ale jemu też nic nie jest. Najgorzej to jak masz chyba jakieś wstrząsy mózgu, także jeden, drugi, trzeci, bo to wtedy ten mózg ci tam kurwa obumiera. <laughs> Tak mi się wydaje przynajmniej. No to cofamy się tam.
Nie, no dobra.
No jak nie?
Moja napiwek na święta.
Tak? Taka jesteś dobra? Jak chcesz, to ja mogę sierpa wypłacić. Nie? No dobra. A tu można kartą?
Teraz się dowiemy.
O, to ja kupię.
Można.
<coughs> Zakrztusiłem się chlebem, kurwa.
Kiełba?
Chlebem. <coughs> Ło.
Czekaj.
Już.
Co? Dwa permy dostaną na Twitchu, a ja dalej jestem wolny.
Sorry, Twitch Administration.
Ale to nie ja, ja nie będę przepraszał za jakiś, za jakąś typiarkę, co w ogóle nie zna prawa. Powinno być tak, że jak ktoś przychodzi na czerwonym, to możesz przejść na zielonym, potem i mu low kicka sprzedać takiego, że łamiesz mu nogę i go upominasz tym i mówisz, co kurwa, nie rób tak.
Już się na kiełbę.
Właśnie nie.
Podoba ci się to? Mhm. Co za kulinaria. O, aniołek!
Lodowisko?
O, a już po kamerze by było.
Chyba zwariowała, chyba zwariowałeś, że ja z plecakiem na lodowisko będę.
Czemu?
No przecież bym rozjebał backpack, kurwa.
To byś jechał z takim pingwinkiem.
<laughs>
No dawaj.
A ty dobrze jeździsz na łyżach?
Dobrze.
No to ty to będziesz jeździła.
Dobra.
A jak się wyjebiesz?
Ale ubezpieczenie na kamerę bierzesz.
No to nie, nie. Ale jest taki pingwinek dla dzieci, tylko by pomyśleli, że jestem wtedy jakimś, no nie powiem kim, nie?
Jakie?
Co?
Mogę się nim przejechać, jak zdam prawo jazdy?
Którym?
No nowym.
O kurwa.
No już coraz bliżej.
Aż mnie przytkało. Dobra, siadaj młoda.
On jeszcze nie wie, moi drodzy. On jeszcze nie wie, że będę pierwszym testerem jazdy.
Daj.
Proszę.
Siema. Można się za darmo przytulić, bo ja nie mam tego. Tak?
A słucham?
Można za darmo się przytulić do pana?
A, można.
Super. Ja jestem wielkim fanem Psiego Patrolu.
Okej, ja też.
O. No, dzięki, wesołych świąt.
A dziękuję, wesołych świąt.
<laughs> Ja mam z nim zdjęcie, kiedyś z nim miałem. On tu co roku stoi. No, ty, ten cały dom się w ogóle rusza, zobacz.
Tańca kupię i...
Czy mnie pojebało?
Ty rusza się.
Weź zobacz, czy jest dobrze kamera, bo oni mnie chyba trolują, kurwa, każą mi ruszać cały czas rajach i ruszę im mamuśkę gołym fiutem. No to im dobrze widać. Nie no, trochę się ten... Czekaj.
Dzięki za subskrypcję, Bartol jeden trzy sześć.
Siema.
Siema. Powiedz siema.
Siema, siema, dzięki za suba. Idź po benzynę. Pokażę im sztuczkę.
A masz zapalniczkę?
To od razu terminal, kurwa, odpalą. W ogóle fu, kubka bobasków. To zawsze leci taka rzadzizna z dupy, nie? Taka lawina. Że to nie jest taki uformowany, twardy bobek, tylko... Tylko taka rzad rzadka sraka, nie?
No tak, no bo piją tylko mleko, nie?
Fu, kurwa, ale to musi jebać to gówno, bo, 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 babskowe gówno.
Cały czas mamy ogon, mój znak zodiaku to skorpion. Cisnę do gazu, dym leci z opon. Jesteśmy falą, co rozpierdala falochron. Z nami się nie zadziera, mordo.
Wjeżdżamy na akcję jak drużyna pierścienia Mordor.